Cześć, siemano, witam Was wędkarskie świry. Siemano, siemano, siedemnasta rano, siódmego września, jak już widzicie, zaczyna robić się powoli szarówka. Jest środek tygodnia, jest środa. Postanowiłem wykorzystać ten wolny czas na rzekę. Ostatnio z Dawidem, e, ostatnio z Dawidem ciąga nas po rzekach, ale niestety, kurde, no nie udaje nam się do końca połowić. No ale myślę, że wyciągnęliśmy ostatnio lekcję z tych naszych rzecznych porażek i dzisiaj uda się coś połowić. Posiedzę tutaj sześć siedem godzinek, jestem już na miejscówce. Ach, zaczynamy łowienie, ja się powoli rozkładam, pogoda całkiem, całkiem. Zobaczymy, może uda się w końcu złowić tą kurde wymarzoną naszą brzanę, bo ostatnio nie potrafimy jej złowić, ucieka nam, wymyka się gdzieś bokami, ale zobaczymy. Ja nie przeciągam, biorę się za rozkładanie wędek. Zapraszam Was do oglądania, zapraszam Was na film, jak co tydzień odpalamy. Tak, zanęty do koszyczków jako tako nie będę dawał, ale wymieszałem sobie tutaj dwa rodzaje zanęty. E, dwa rodzaje zanęty z pieczywkiem fluo. Tutaj sobie uformowałem kilka kul. Zrobiłem je na płasko, żeby mi się nie przekulały po dnie, tylko siądą sobie na dno. No i mam nadzieję, że tam już zostaną. Zobaczymy, czy to zda egzamin. Trzeba rybki poinformować, że pancio przyjechał na ryby. Będę to rzucał gdzieś w to miejsce, a tutaj w tym miejscu będę łowił. Podało, podano do stołu. <laughs> Słuchajcie, mamy pierwsze branko. Jest jakaś rybka. Jeszcze nie wiem co to, ale mam to już tu pod nogami. O kurde. O kurde. Tu się tego nie spodziewałem, ale mamy małego klenika. <laughs> A powiem wam, że A powiem wam, że branie zrobił jak kurde. <laughs> Jak karp. Malutki. Kurde, słuchajcie, mamy jakąś lepszą rybkę, ale nie wiem, czy uda mi się wyciągnąć, bo wali mi tutaj pod brzeg. Nie, wyszła. <laughs> Haha. Jest, udało się. To już, to już nie jest mały klenik. O, idzie. <laughs> Haha, pięknie. Pięknie uderzyła. Uff, pięknie. Ciężka ryba, no. Niestety warunki są jakie są, muszę wejść pod podla. O kurde, ale podbierak jest daleko. O, jest, podbierak mamy. No co jest z nią, kurde, stanęła? Czy jakiś zaczep? Kurde, nie umiem jej podnieść. O kurde. Och kurde, co to będzie? Uch. Kurde, normalnie myślałem, że w zaczep weszła, ona tak stanęła, tak przymurowała do dna, nie, nie da się jej podnieść. A, ciągniemy, sukę. <laughs> Sorry, ale to... Oj. Karp? Och kurde, piękna sprawa, powiem wam szczerze. Ach. Rzeka to jest jednak rzeka, no kurde, tak waleczna ryba i silna to. <laughs> Jeszcze nawet powiem wam szczerze, kurde, bym się teraz podbieraka pozbył, to by było po zawodach. Nie widziałem, co to jest. To jeszcze się nie pokazało. <laughs> Kurde. Bomba.
Ha, kurde, masakra. Nie widziałem, już prawie ją podniosłem do góry, ale poczuła, że jest na powierzchni i nura walnęła znowu. O, chyba brzana. Chyba duża brzana. Kur... Kurde, brzana, boleń? O, kurde, brzana, jest! Kurde, Dawid, złowiłem! <laughs> W końcu, po ciężkich bojach, ja nie wiem, czy ona mi do podbieraka wejdzie. No jest, w końcu, kurde. Och. Ale waleczna bestia, masakra. Słuchajcie, tak, na szybkości. Och. <laughs> Żeby nie męczyć tej ryby. Ale kurde, brzanę złowiłem, masakra. Kurde. Ale kolor. Ona jeszcze jest silna. <laughs> Ona jeszcze jest silna. <laughs> Kurde. Zobaczcie. Jakie kurcze brzanisko. Piękna, duża ryba. Zaraz ją zmierzymy. Ja obstawiam, że ona ma z osiem dych. Kurde. <laughs> Wsadzę ją do podbieraka, żeby nie pitła. Musimy sobie poradzić na tej. Ale wielkolud, kurde. Nie złowiłem takiej dużej jeszcze nigdy. Wielka i gruba. Kurde, waży sporo, naprawdę. Będzie miała osiem dych czy nie? Od nocha. No nie. Poniosło mnie kapeczkę. siedemdziesiąt, siedemdziesiąt jeden centymetrów. siedemdziesiąt, no. Piękna sprawa. Mua. Dzięki za walkę, szybka fota. I lecimy do wody, żeby rybki nie męczyć. Rybka pomierzona, nie ważyłem, ale kurde, waży sporo. Naprawdę tłusta, gruba brzana.
Nie ma jej tutaj jak wypuścić w inny sposób, jak tylko z podbieraczka, tak jak do niego wlazła. Tak se, tak se z niego wypłynie. Dzięki za walkę. Uff, kurde, ale silna ryba, masakra, nie? <laughs> Dobra, polujemy na drugą. Kurde, słuchajcie, mamy chyba drugą. <laughs> Brzana czy kleń? No tamta, ta tak nie walczy jak tamta. A, tu chyba klenia mamy. Ja, kleniu. Duży kleń, no. Uh. Jest. <laughs> Ale tutaj to się kurde... Ale kurde skacze. <laughs> Skubaniec. A, ładny klenik, no. Już się prezentujemy. Ale będzie zwała, jak będę pływał, nie? <laughs> Na szybkości wam się pochwalę. Taki. O. Już się, już się prezentuję z klenikiem. A, taki. Kurczę, no nie wiem. Zaraz, zaraz go w sumie zmierzę, to wam powiem, ile ma. Muszę pomyśleć coś nad takimi krótszymi wędkami na takie wypady, bo... Oj! <laughs> Poszedł, nie zmierzyłem skubańca.
<laughs> Nie chciał się zmierzyć, skubany. <laughs> No dobra, trudno. Och kurde. Słuchajcie, ja już się z wami miałem żegnać. Ja już się z wami żegnałem. I tutaj piękna rola, kurde. Prawie wędkę do wody wrzuciło. Och, coś dużego znowu. <laughs> Na sam koniec, kurde. <laughs> Kurwa, już mówię wam, spakowane mam tutaj graty wszystkie. I jeszcze jedna rybka. Piękne branie, kurde, te wędki tutaj na tych rybach są tak powyginane, że masakra. Mam nadzieję, że będzie to fajnie widać, kurde, zobaczcie. Ach. Ach. Ale tutaj mnie to idzie brzegiem. Wędkę normalnie trzeba w dwóch rękach trzymać, to nie ma... Och, kurde. Damy jej trochę luzu, żeby przypadkiem mi się nie spięła. Ach. A, podchodzi tutaj coraz bliżej. Wiecie, co jest najlepsze? Że tam podbierak mam w dwóch kawałkach, bo już się wziąłem za... O! Bo już się wziąłem za suszenie tego podbieraka. Na pewno to nie jest znowu kleń, nie? Ach, to chyba będzie kolejna brzanka. A, brzana, druga. Dobra. Tylko... Ach, ta jest kurde waleczna, tak samo jak i tamta. Ach, kurde. Ona nie jest taka gruba jak tamta. Nie jest taka gruba jak tamta, ale jest kurde wielka. Też siedemdziesiąt centymetrów. Długość kurde tej brzany taki sam ma wymiar. Ło. Zobaczcie, piękna.
Ach, z bliska tak wygląda ta rybka. Olbrzymia. Nie będę męczył, szybko, szybko fota i do wody. Żegnamy się z panią Brzaną. Ja się będę powoli już zwijał, wędki już nie zarzucam, bo nie mam już e, ani peletu, niczego. Wszystko co miałem poszło już do wody. Na białe robaki tylko jeszcze jest zarzucone, ale na to efektu dzisiaj jakiegokolwiek nie było. E, wędruje rybka do wody. Jedziemy do domu i wracamy już wkrótce znowu na rzekę. Ja już się z wami żegnam. Tak jak mówiłem, byłem już spakowany. Ta brzana znowu wpadła na ostatni moment. Kurczę, pakowałem się u góry, patrzę, wędka na, na stojaku wygięta, cięcie. No i siedzi druga siedemdziesiątka. Jak widzicie, ja w kapturze, no kurde, w takich krzokach komary strasznie gryzą. Ech, nie ma tutaj słońca. Pogryziony jestem w sumie cały, ale wynagrodziły mi to te dwie ryby. No i ten kleń oczywiście też, który nie dał się pomierzyć. <laughs> Wysunął się z podbieraka i wpadł do wody. E, tak jak mówiłem, nie kończymy jeszcze przygody z rzekami. Czekam już na niedzielę, mamy środę. Czekam do niedzieli, jadę jeszcze w inne miejsce. Na rzekę Odrę. Zobaczymy, czy tam się uda coś złowić. Teraz będziemy starali się złowić jak zawsze brzanę, ale do tego będę starał się nastawić jakoś na karpia. Zobaczymy, czy uda się takiego karpika jakiegoś tam złowić. Czekamy do niedzieli. Czekamy na kolejny film. Zapraszam Was do komentowania, subskrybowania kanału, a my widzimy się już za tydzień o godzinie dwudziestej. Do zobaczenia, siemanko. Do zobaczenia w następnym odcinku.